Hej, cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Mati Gaming. Zapraszam was już na jedenaste spotkanie właśnie z modyfikacji Portal jedynki Rexaura. Gdzie się przechodzi już jedenasty rozdział, dokładnie tak. E, oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, dzwoneczkiem, łapką w górę pod tym właśnie już e, jedenastym odcinkiem właśnie z modyfikacji Portal jedynki Rexaura. Bo idzie o tysiąc pięćset subskrypcji, widzowie, dokładnie tak. E, także dziękuję za wbicie jednego polubienia pod dziesiątym odcinkiem właśnie z modyfikacji Portal jedynki Rexaura, bo dzięki temu macie jedenasty odcinek na moim kanale właśnie z tej serii. No i jeśli chcecie kolejny odcinek właśnie na moim kanale z tej serii właśnie z modyfikacji do Portal jedynki Rexaura dwunasty, no to jedna, jedna łapka w górę pod tym jedenastym odcinkiem właśnie z modyfikacji do Portal jedynki Rexaura. No i macie dwunasty odcinek na moim kanale od razu z tej serii, dokładnie tak. Także rozpoczynamy już to nasze jedenaste spotkanie się z modyfikacji Portal jedynki Rexaura i życzę miłego oglądania. Okej. Tak to wygląda. Dobra, o co tu chodzi? Hmm. Ten pokój testowy tak właśnie wygląda. Dobra, uhuhu, ten pokój testowy bardzo ciekawy. Więc jedenasty, no. Hmm, hmm, hmm. O co tu chodzi? Musimy pomyśleć, to nie jest takie łatwe. Ojej! Ojeju, jeju, jeju, jeju. Ojej, oj. Oj, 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 oj. Hmm. O co tu chodzi? Pomyślmy. Hmm. Bardzo ciekawy naprawdę ten pokój testowy. Dobra. Hmm.
Hmm, hmm. Ciężkie to pokój testowy, powiem. Nie takie łatwe, wydaje się proste, ale takie łatwe nie jest. A takie przejście drugie. Musimy pomyśleć. Hmm. Właśnie o to chodziło. Ojej, oj. No nie. Nie da się. Musimy pomyśleć, jak to mam przejść. Hmm. Jeszcze nie wiem, jak mam to przejść. Ła, to boli. Nie wiem, jak mam to przejść. Oj, oj. Ale czekaj, czekaj, muszę czytać. Jeszcze raz grę. Od nowa. Dobra, musimy od nowa to zrobić. Dobra, kostkę mamy.
Mhm. Hmm. Muszę pomyśleć, jak mam przejść to. Tak nie przejdziemy tego. Za nic. Hmm. Mhm. Hmm. Otwiera przejście, nie? Czy dobrze wyczuć? Aha, to nam tworzyło w ogóle. Otwiera według w ogóle tego systemu schematu. Otwiera takich nie powinna. Mhm. Nie da się, no. O, prawie było. Okej. To trzeba wyczucie czasu. Trzeba dobrze wyczuć czas, w którym momencie to się otwiera, w którym momencie to się zamyka. Mhm. Nie wiem, o co tu chodzi, ale po prostu... O!
Prawie. O, właśnie o to chodziło. Dobra. Ojeju, ale to nie było takie łatwe. Dobra. Cyk. Okej.
We would like to take this opportunity to thank you for choosing Aperture Science.
Pójdę do kolejnego pokoju testowego.
We know you have a choice of automated testing administrators, and we are glad you chose us.
Dobrze nam idzie.
You have helped make Aperture Science the only private company in the world with a one hundred percent employee retention rate.
Właśnie o to chodzi.
Thank you.
No taki prosty. Hmm, hmm, hmm. Pomysłem. Jeszcze raz, spokojnie, spokojnie, spokojnie. O, właśnie coś takiego. No nie. Ajajajajaj, dobra, ale ja już mam pomysł. Ja wiem, jak to mam przejść. Nie tak. Ja mam pomysł bardzo dobry, ale on coś nie chce skutkować.
Spokojnie. Okej. Właśnie coś takiego, nie? W momencie. Aj. Dobra, pomyślmy, pomyślmy. Jaki prosty pokój testowy. Ta cała modyfikacja nie jest łatwa. No. No prawda, zagadki logiczne w tej Rexaurze nie są łatwe. Wymagają dużego skupienia na, na rozwiązanie zagadki, którą trzeba się głowić ponad godzinę. A nawet dłużej. Mhm. Mam pomysł. Nie wiem, czy on jest genialny, czy nie, ale... No, prawie było, widzieliście? Albo ten szybciej trzeba rzucić, albo nie wiem, który. Dobra, i teraz tak, co robimy? Gdybym wiedział, jak trafić, to bym trafił dawno temu. I by się to przeszli, ale widzicie. Błędu tego nie zrobiliśmy. No i... I co? Dobra. No nie! A to było tak blisko, widzieliście? To dobry pomysł to był, ale... Faktycznie ta kulka no nie jest za dobry pomysł. W tej pozycji, żeby ją robić. Ona lepiej jakby była już teraz. No nie. Ajajajajajajajaj. Dobra, jeszcze raz. Okej, teraz tak.
O tak, o to chodziło.
Uncaught file not found exception.
Dobra, udało się.
Congratulatory speech file number zero three seven nine six.
Dobra, moi drodzy, to koniec tego, tego jedenastego pokoju testowego, jedenastego rozdziału.
Please instruct the test subject to congratulate herself and then proceed to the chamber exit.
Teraz przechodzimy do dwunastego rozdziału. Nie był to łatwy rozdział, powiem ten jedenasty, ciężki pokój testowy.
You got to be kidding me.
No, mamy dwunasty rozdział.
During the
Także, moi drodzy, to koniec tego właśnie naszego yy, jedenastego spotkania się z modyfikacji Portal jedynki Rexaura, gdzie przechodziliśmy właśnie jedenasty rozdział, który był bardzo trudny ogólnie, nie był łatwy. Widzieliście, bardzo trudny był, naprawdę ciężki. Dokładnie tak, uda się go przejść w końcu. Dokładnie tak. Także do widzenia, do zobaczenia na koniec spotkania się z modyfikacji Portal jedynki Rexaura dwunastym. I trzymajcie się ciepło i papa. Pa. Dziękuję za oglądanie i przypominam, jedna łapka w górę pod tym właśnie jedenastym odcinkiem się z modyfikacji Portal jedynki Rexaura. No i macie kolejny odcinek w moim kanale z tej serii dwunasty. Dokładnie tak. Także trzymajcie się ciepło i papa. Pa. Dziękuję za oglądanie.
You left your perfume on the pillow and your whispers in the air. Got your